Jeszcze w ramach.
Jeszcze w ramach.
Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie wszystkich Państwa na wspólnym złożeniu.
To jest bardzo ważna decyzja dla lokalnej społeczności, oczywiście tutaj dla rozwoju regionu Podbeskidzia, dla Śląska, dla Małopolski Zachodniej, ale to jest również przede wszystkim ważna decyzja dla tego planu, priorytetu, który w tej chwili podjął polski rząd, rząd tworzony przez Prawo i Sprawiedliwość, czyli rozwoju gospodarczego. Bo takie jest nasze założenie. Jeżeli będziemy szybciej się rozwijali, będą lepsze dane gospodarcze, będziemy mogli zrealizować również jeszcze i więcej programów, służyć rozwojowi naszej wspólnej ojczyzny, a więc jest.
Jak dzisiejsza decyzja o skierowaniu do realizacji drogi ekspresowej S1. W 2021 roku samochody pojadą obwodnicą Węgierskiej Góry. Również pozwoli w sposób bezpieczny, płynny i cywilizowany, patrząc z punktu widzenia Europy i świata, poruszać się po naszych drogach. Termin realizacji 2019-2022. Ja mam nadzieję, że ten odcinki, o których tutaj powiedziałem, stanowią ciąg drogi ekspresowej S1. Drogi ekspresowej, która udrożni komunikację po wschodniej stronie Śląska i w zachodniej Małopolsce.
Były decyzje, ale nie było wykonania. Plany przepadły, decyzje przepadły, musimy to na nowo odnowić. Ale dzisiaj ta decyzja powoduje, że końcowy etap inwestycji drogi S1, czyli węzeł Kosztowych Mysłowice, Bielsko-Biała, Złoty Potok i obejście Węgierskiej Górki jest już realną przyszłością, że będzie dokonany, będzie
Jedynki, a ja na pewno nad tym wszystkim będę czuwać. Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie.
Dziękujemy serdecznie Państwu, dziękujemy panom ministrom, dziękujemy również przedstawicielom mediów.
Cześć, Przemek, pa.